Cześć kochane, zapraszam Was serdecznie na nowy przegląd do sklepu Action. Na początku chcę Wam pokazać przepiękne krzesła ogrodowe za sto trzydzieści dziewięć złotych. Mamy dostępne dwa kolory, grafit oraz miętę. Na pewno kojarzycie te krzesła z zeszłorocznej kolekcji. One były totalnym hitem, bardzo szybko się wyprzedały, dlatego też cieszy mnie fakt, że ponownie powróciły do sprzedaży. Następnie chcę Wam zaprezentować ciekawe lampiony. Występują w białym oraz złotym kolorze. Są to lampiony druciane za niecałe dwadzieścia dwa złote. Ta biała wersja kolorystyczna szczególnie mi się spodobała. A kolejna ciekawa nowość to takie sztuczne sukulenty za trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W nowościach w sklepie Action znalazłam również świetne pojemniki do przechowywania żywności. Mają drewnianą pokrywkę i póki co widziałam tylko i wyłącznie ten jeden rozmiar. Jeżeli chodzi o cenę, to zapłacicie za taki pojemnik dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, a jest on wykonany ze szkła, co myślę, że dla wielu z Was ma ogromne znaczenie. Co jest ogromnym atutem tego pojemniczka, to fakt, że możemy go zapiekać. Jest on wytrzymały do temperatury trzystu stopni Celsjusza. Dodatkowo możemy oczywiście również go myć w zmywarce, podgrzewać w mikrofalówce. Pamiętajcie tylko o ściągnięciu wieczka. W każdym razie kolejna nowość to takie malutkie deski do serwowania w dwóch wersjach. Za sztukę płacimy cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy, a są one wykonane z drewna mango. Chcę Wam również zaprezentować piękny zestaw do krojenia ciasta. Mamy dostępny kolor złoty oraz srebrny i wydaje mi się, że jest to najtańsza opcja dostępna na rynku. Za zestaw dwóch sztuk płacimy niecałe dziewięć złotych, a nie ukrywajmy, tego typu sztućce są o wiele droższe, a szczególnie już w kolorze złotym. Tak więc daję Wam znać, że w Action możecie kupić takie noże do krojenia ciasta w rekordowo niskiej cenie. Następnie chcę Wam pokazać również bardzo fajne ręczniczki kuchenne. Za cztery sztuki płacimy niecałe trzy dyszki. W opakowaniu mamy cztery różne wzory i akurat te ręczniki są w stu procentach wykonane z bawełny. Są naprawdę niezwykle przyjemne w dotyku. Dajcie koniecznie znać, kochane, w komentarzu, czy macie już je w swoim domu, a jeżeli tak, to czy warto jest je kupić. A kolejna ciekawa nowość to taki zestaw łazienkowy składający się z trzech elementów. Mamy dozownik na mydło, kubeczek na szczoteczki do zębów oraz podkładka na mydło w kostce. Dostępny jest kolor biały oraz szary, a za taki zestaw płacimy niecałe dziewięć złotych.
Dużo nowości pojawiło się również na dziale z gąbkami. Przyznam szczerze, że tej marki Multi jeszcze wcześniej nie widziałam, więc to było bardzo pozytywne zaskoczenie. Jeżeli chodzi o akurat te gąbeczki, to one mają za zadanie usuwać plamy. Mamy w opakowaniu osiem sztuk, a całość kosztuje tylko siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Kolejne gąbeczki podobno nie rysują powierzchni. W opakowaniu znajdziemy trzy sztuki i zapłacimy za nie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. W dokładnie tej samej cenie są gąbeczki, które podobno mają dawać spektakularne efekty. Są to gąbki do szorowania, e, i tutaj również są trzy sztuki w opakowaniu, a tuż obok za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć znalazłam jeszcze takie, e, bardziej klasyczne gąbeczki. One również mają właśnie nie rysować powierzchni. I od tej samej marki Multi znalazłam również ściereczki gąbkowe. Za pięć sztuk płacimy cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Nie jestem pewna na sto procent, czy w moich poprzednich przeglądach pokazywałam Wam te lampy, więc stwierdziłam, że trudno, pokażę je najwyżej drugi raz, ale nie chcę pomijać tej nowości. Są to bardzo ciekawe lampy stołowe w stylu boho. E, tak wyglądają po wsadzeniu żarówki do środka, a obecnie kosztują niecałe trzydzieści złotych. Nowości zagościły również na dziale kuchennym. Znalazłam między innymi rozdrabniacz z czterema ostrzami. Dostępny jest biały oraz czarny kolor. Płacimy za taki rozdrabniacz niecałe pięć dyszek. A tutaj mamy również opiekacz do kanapek. Jak wiecie, ja mój opiekacz posiadam od wielu, wielu lat. To jest taki grill elektryczny, który totalnie uwielbiam. On również powrócił do sprzedaży. Już Wam go pokazuję. To jest dokładnie ten model. Bardzo go lubię. Kosztuje niecałe sto złotych, a służy mi, kochane, już od naprawdę wielu lat i jestem z niego bardzo zadowolona, a używam go naprawdę często.
Dostępnych jest również wiele pięknych, kolorowych miseczek. Są one szkliwione i kosztują jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy za sztukę. Napiszcie proszę w komentarzu, który kolor spodobał Wam się najbardziej. U mnie oczywiście nie ma zaskoczenia. Najbardziej podoba mi się odcień pudrowego różu. Dostępne są również nowe kubeczki na kawę w wielu pięknych kolorach. Mają one trzysta pięćdziesiąt mililitrów pojemności, a za sztukę zapłacicie osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Na końcu, kochane, chciałam Wam pokazać totalny hit. Zobaczcie tylko na te cudowne kubeczki z pokrywką drewnianą. Mamy również w zestawie plastikową słomkę wielokrotnego użytku, a za taki kubek płacimy tylko siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Myślę, że ta wersja żebrowana najbardziej Wam się spodoba, ale jak widzicie, dostępne są również inne. Tymczasem, kochane, kończę dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że coś Wam się tutaj spodobało. Dziękuję Wam z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!